Hej moi kochani, jestem Merlin i dzisiaj pokażę Wam, jak możecie korzystać z projektu na GitHubie mojego odnośnie plugina oraz jak możecie stworzyć Wasz projekt, jako przesłać go na GitHuba i z niego też tam korzystać. A więc wychodzimy z założenia, że macie zainstalowany, że macie zainstalowany Git, czyli system kontroli wersji, oraz że macie założone konto na GitHubie. Dodatkowo możecie mieć GitHub Desktop, jest to po prostu graficznie, graficzny interfejs, który Wam pomoże. Od czego zaczniemy? Przechodzimy sobie na GitHuba, klikamy sobie ten plusik, Create New Repository i wybieramy albo publiczne, albo prywatne. Ja Wam polecam publiczne repozytorium stworzyć, gdyż jeżeli będziecie mieć problem, możecie mi go na Discordzie podesłać i pokazać, gdzie macie problem. Następnie wpisujemy tutaj nazwę repozytory, nic innego nie wybieramy i klikamy Create Repository. Ja w tym wypadku mam już repozytorium, czyli moje repozytorium tak się nazywa: Minecraft Plugin Poradnik Merlin. Repozytorium nie musi się tak samo nazywać jak wasz projekt. Ok, i tutaj mamy dwie opcje. Dla istniejącego repozytorium jest ta druga, a dla nieistniejącego jest ta pierwsza. W tym wypadku będziemy kopiować po kolei te komendy i je wpisywać. A więc jeżeli macie wasz plugin Minecraftowy, rozpoczniemy sobie od stworzenia nowego folderu. Klikając prawym nowy folder o nazwie plugin i do folderu plugin przerzucimy sobie wszystkie tutaj pliki, które mamy. W taki oto sposób. Tak, że tutaj będzie nasz projekt, który możemy sobie wystartować. Tutaj plik Merlin poradnik I M L albo pom X M L za pomocą IntelliJ. No dobrze, a więc przejdziemy sobie tutaj, klikamy sobie na tym paseczku u góry, lewym przyciskiem myszki i wpisujemy cmd, Enter. Takie, takie okno konsolowe nam się otworzy i zaczynamy wklejać po kolei te komendy. Zaczynamy od pierwszej, klikamy kontrol C, przechodzimy tutaj, klikamy kontrol V, pyk. Utworzy nam się plik readme, następnie wpisujemy polecenie git init, git init i nowe repozytorium zostało stworzone. Teraz widzimy, mamy tutaj folder kropka git, jeżeli go nie widzicie, musicie kliknąć widok, rozszerzenia nazw plików musi być zaznaczone. Następnie dajemy sobie polecenie git add readme md, pyk. Następnie wpisujemy polecenie git commit, tak tutaj widzimy, git branch minus m master, git remote add. W sensie dokładnie kopiujecie tak, jak to u Was jest, nie tak jak jest u mnie, gdyż Wy będziecie mieć inną nazwę użytkownika oraz możliwe, że inną branch zamiast master main. Wtedy to po prostu będzie troszeczkę inaczej u Was wyglądać. Następnie polecenie git push minus u origin master, pyk i coś takiego Wam się teraz wyświetli i odświeżając stronę na GitHubie zobaczycie nasz plik readme kropka M D, czyli ma M D z rozszerzeniem Markdown. No dobrze, ale jak chcielibyśmy przesłać inne pliki tutaj? No dobrze, następnie stworzymy sobie plik gitignore, dzięki któremu będziemy mogli tutaj podawać foldery albo pliki, których nie chcemy, żeby trafiły na GitHuba. W wypadku stworzymy sobie nowy dokument tekstowy i nazwiemy go kropka gitignore. Enter, tak i klikniemy go podwójnie. Tworzy nam się w tym wypadku V S Code. Możecie otworzyć go też notatnikiem. To nie jest żaden problem, ja Wam pokażę, możemy kliknąć prawym, otwórz za pomocą notatnik.
I wkleimy sobie tutaj taki oto kodzik, dzięki któremu te wszystkie pliki będą ignorowane, czyli wszystkie pliki jar nie chcemy, żeby były i te inne tutaj pliki. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć jakiś plik, na przykład jakiś z ważnymi danymi, to on nie powinien znaleźć się w ogóle na GitHubie. Tak samo pliki jar waszego pluginu też nie powinny się tam znaleźć. Ok, więc zapisujemy i zamykamy oraz dodamy sobie licencję. Ja sobie w tym wypadku tutaj dodam licencję um, L G P L dwa jeden, nowy plik tekstowy, licencję, enter, enter. Prawym klikamy sobie, damy sobie otwórz za pomocą i wybierzemy sobie notatnik i wkleimy tutaj zawartość. Wy nie musicie dawać licencji, licencje są w tym wypadku dobre, tak jak jest mój kod publiczny dla wszystkich, to wtedy wiadomo, kto go może korzystać, a kto nie. No dobrze, i teraz co? Teraz możemy sobie z powrotem przejść tutaj do naszego, yy, naszej konsolki i wpisać polecenie git status i zobaczymy, które, które rzeczy są aktualnie trackowane, czyli śledzone. Widzimy, że git ignore nie, nie jest, nie jest śledzony, license i plugin też nie jest śledzony. W tym wypadku wpiszemy git, polecenie git add, kropka, czyli wszystkie te dodamy sobie i zobaczymy git status. Mamy wszystkie tutaj, widzicie, pliki teraz są one teraz śledzone i teraz jak napiszemy git commit minus m, podajemy message i dajemy sobie setup. Wiadomość, enter i teraz git push enter. I jak sobie odświeżymy na GitHubie, to widzimy, nasz projekt tutaj trafił. Ok, nas już teraz konsola nie będzie interesować. I teraz jak sobie przejdziemy do plugin i teraz zobaczymy sobie na nasz plik pom X M L, klikniemy prawym, otwórz za pomocą i damy sobie tutaj wybierz inną aplikację. Nie mamy dalej więcej aplikacji, możemy dać zawsze otwieraj tego typu IntelliJ, klikamy OK, to widzimy, ładuje nam nasz pom X M L, w tym wypadku ładuje nam nasz cały projekt. Widzimy, plugin mamy tutaj nasz i tutaj jest nasz, nasz cały tutaj projekt. I możemy go dalej kompilować, działa on bez zarzutów, jak sobie zobaczymy install, działa on tutaj, widzicie, bez zarzutów. I jak, słuchajcie, wy teraz będziecie mogli z tego korzystać, dobra? Teraz wam pokażę. Jeżeli tutaj będziemy, tutaj mamy opcję branchy, czyli gałęzie naszych projektów. Tutaj będą wyświecone różne wersje, różne poradniki. Każdy, każdy odcinek, że tak powiem, to co zrobię na początku, będzie tutaj, że tak powiem, będzie tutaj wyświetlona konkretna wersja z numerem odcinka i będziecie mogli sobie ją wybrać. A więc jak, słuchajcie, sobie coś takiego możemy teraz zrobić. Więc my sobie teraz stworzymy tutaj, spróbujemy sklonować ten projekt w tym wypadku, albo, jeż-, albo jeżeli nie macie GitHuba, możemy kliknąć code i dać download zip, a jeżeli macie GitHuba, to możemy sobie po prostu tutaj kliknąć na code, H T T P S i tutaj ten znaczek skopiowane i klikamy w folderze, gdzie chcemy to mieć.
I wpisujemy tutaj cmd i następnie w cmd teraz wpisujemy polecenie git clone, podajemy ten adres control V i teraz nazwę folderu, do którego chcemy to wkleić, czyli na przykład test. Enter. I teraz widzicie, klonuje nam. Ważne, że do tego musicie mieć, żeby to <laughs> działało, musicie mieć Git zainstalowany. No dobra, a więc nasz test tutaj jest, jest sklonowany i widzicie, działa to, tak? I możemy sobie przejść teraz do plugin i widzicie, dalej mamy pom X M L, możemy sobie odpalić i zobaczycie, że IntelliJ bez problemu nam odpala ten projekt. I w taki sposób możecie sobie wy też ten projekt odpalić. Ale co jeżeli byłaby inna wersja dostępna i chcielibyście z niej skorzystać, tak? Chcielibyście z tej wersji skorzystać, wtedy co należy, słuchajcie, zrobić? Wtedy w, jak mamy tutaj to miejsce, w tym wypadku jesteśmy teraz w Minecraft Plugins, zamkniemy sobie tą konsolę, przejdziemy sobie do naszego pluginu, czyli przechodzimy do tutaj folderu test w tym wypadku i musimy odpalić sobie konsolę, czyli tutaj w górnym okienku klikamy i wpisujemy cmd. Następnie w tym, co nam się otworzyło, wpisujemy polecenie git, git checkout i na GitHubie możemy sobie zobaczyć, jakie mamy branches dostępne. W tym wypadku mamy tylko master, ale jakby było więcej, wtedy wpisujemy git checkout i wpisujemy polecenie, na przykład e, mielibyśmy lekcję, czyli wpisujemy lekcja dwa, prawda? Tam lekcja minus zero dwa, czy no, na przykład mix minus zero dwa i jakby taka była, wtedy by nam przeszło do tej konkretnej lekcji. Całe, całe te pliki by się nam zmieniły na lekcję właśnie drugą. I wtedy od razu moglibyście uruchomić, nawet, nawet wydaje mi się, że to byłoby bez potrzeby zmieniania tutaj czegokolwiek w, w, właśnie w IntelliJ. Moglibyście mieć to uruchomione IntelliJ i działałoby to bez problemu. Dodatkowo mogę Wam powiedzieć, że możemy to zrobić z samego IntelliJ. Nie musimy w ogóle używać konsoli. Wystarczy, że uruchomimy sobie IntelliJ i po lewej stronie widzicie, mamy commit, mamy pull request i tutaj u góry mamy też te, te branche. I widzimy, mamy local branch i remote, to jest to, co jest na GitHubie, mamy master i tak dalej. Jeżeli stworzylibyśmy sobie nową branch, ja bym teraz stworzył tutaj nową branch, możemy sobie stworzyć dla testów nową branch i stworzymy sobie branch o nazwie lekcja, lekcja pierwsza, załóżmy zero jeden albo jeden po prostu, create branch jeden from master, pyk, widzicie, ona już jest stworzona, mamy teraz opcję master, albo mamy teraz opcję lekcja jeden i zobaczymy sobie w IntelliJ, jak sobie teraz odtworzymy, otworzymy tutaj, to mamy remote, origin, mamy master, widzimy, jeszcze nam tutaj nic nie załadowało, możemy sobie dlatego zrobić update project, dajemy merge incoming changes into current branch, OK. I teraz musimy dać login via GitHub, musimy się tutaj zalogować przez GitHub, authorize i tutaj musimy dać authorize na dole. Klikamy sobie authorize, tu musimy wpisać teraz mobile token, ponieważ ja takich, ja taki mam. Możemy też użyć opcji use token. W tym wypadku zamiast login via GitHub klikamy use token i wpisujemy tutaj nasz token. Jak wygenerować token, musimy kliknąć tutaj generate. Otworzy nam się teraz strona na GitHubie.
Ok, następnie mamy opcję New Personal Access Token. Mamy tutaj notatkę, ile wygasa. Możemy sobie albo custom dać, albo na przykład dziewięćdziesiąt dni. I scopes, które tutaj są potrzebne, czyli w tym wypadku uprawnienia, które chcemy dodać IntelliJ odnośnie naszego konta. I klikamy Generate. Następnie musimy sobie skopiować token i wkleić go tutaj. Klikamy login i jak wszystko będzie dobrze, to zobaczymy, że all files are up to date. Na GitHubie alternatywnie możemy wszystkie tokeny anulować, jeżeli chcemy takie. Ok, a więc jeżeli sobie mamy nasz projekt zaktualizowany, ponieważ kliknęliśmy Update Project, zobaczymy, że lekcja jeden się pojawiła i możemy sobie ją wybrać. Pyk i widzimy, mamy checkout, pyk i zobaczymy sobie teraz, widzimy checked out new branch, lekcja jeden, u góry się też pojawi lekcja jeden i teraz nasz kod cały tutaj został zaktualizowany automatycznie. I tak samo, jeżeli potem pojawi się następna lekcja, ona się tutaj Wam wyświetli w remote i możecie sobie zmienić na wersję remote. I jeżeli wprowadzicie jakieś zmiany, one nie będą na remote, gdyż ja jestem właścicielem wersji remote, a u Was będzie po prostu zmiany wprowadzane na wersji lokalnej. I tutaj sobie możecie zmieniać te, te dokładnie rzeczy. Jak będzie, słuchajcie, więcej lekcji, pokażę Wam też filmik, w jaki sposób możecie z tego jeszcze lepiej korzystać. Więc ja Wam dziękuję za uwagę. Ja jestem Merlin. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.